Dlaczego się przytyć w tamtą stronę?
Miałem tyle miejsca, że szkoda było nie spróbować.
Jezus, znowu podałeś.
No właśnie, no.
Piękne to jest? Andrzej, to twoje. Andrzej.
Dobra panowie, dziękuję bardzo za zawody. Tradycyjnie uścisk dłoni.
Tradycyjnie
Już nie prezesa.
Nie no, przecież kilka razy sobie dałeś.
Dziękuję, dziękuję.
Nie, gdyby Bogu stanął tym razem.
Panowie, odniosę się po tym meczu do tego, co powiedziałem wcześniej. Nieważne, czy wychodzisz pierwszy, czy wchodzisz z ławki. Najważniejsze, żebyś wniósł świeżość, zaangażowanie. Czy grasz od początku, czy wejdziesz. Musisz czy się wykazać, tak? Musisz pokazać, że jesteś w tym zespole, że jesteś w tym zespole, że chcesz mu coś dać, tak? Że chcesz coś przekazać. Żeby ta jedność była niezależnie od tego, czy grasz od pierwszej minuty, czy, czy, czy wejdziesz dopiero po, po, po jakimś czasie, tak?
Trenerze, zawodnik meczu?
Yy, tak, za chwilkę o tym powiem. Na, na, najpierw chciałbym wrócić do zawodników meczu, po, meczów poprzednich. Poproszę Adama Szczota i Jeremiego Bibrzyńskiego, tak? Bo tam byłem wam... Yy, jaki masz rozmiar stopy? Jaki rozmiar stopy masz?
Czyli zamiast czekolad?
czterdzieści. Nie, już czekolad nie będzie.
Zamiast czekolad, cukierków.
Czekolada będzie na, na spółkę. Dzisiaj, dzisiaj zawodnikiem meczu sześciokrotny, sześcio, pięciokrotny asystent przy bramkach Michał Fiedorowicz.
Pięć, jednak pięć. Brawo. Gratulacje.
Mówiłem, pracuj i tak dalej. Na pewno do, do, dotrę do waszych głów, chłopaki, na pewno dotrę do waszych głów, żebyście yy, mieli świadomość tego, że ta praca zaprocentuje, tak? Może jeszcze nie dzisiaj, nie za pół roku, ale ona ma zaprocentować i przynieść efekt, jak wy będziecie przygotowani do